Siema, witam na kanale SIENAPRAWI. W dzisiejszym filmie pokażę Wam archiwalne materiały, gdzie odnawiałem alufelgi do Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć, aluski szesnastki. Jak widzimy, właściciel poprzedni chyba jeździł po krawężnikach, bo ranty są całe zniszczone. Czekało mnie dużo pracy. Robiłem to pierwszy raz. Nie używałem tutaj żadnych szlifierek, żadnych sprzętów. Gradacje papierów, które zostały użyte, to osiemdziesiąt wzwyż. Grube takie ubytki szlifowałem właśnie papierkiem osiemdziesiąt. Wszystko na sucho. Później wiadomo, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści. No i tak coraz wyżej, coraz wyżej. Skończyłem bodajże na sześćset albo na osiemset. To już jest papier wodny. No te felgi były naprawdę w opłakanym stanie, ale zobaczycie, jak z tego ładnie wyszedłem. Byłem wtedy zadowolony z tego efektu. Widzimy, tutaj było naprawdę dużo pracy zrobionej. Ubytki były spore. No, żeby auto wyglądało jakoś, to oczywiście co? Aluski są moim zdaniem bardzo ważne, więc, więc tutaj starałem się jak najbardziej. A że to były felgi koła na zimę, więc, więc trochę zaszalałem z kolorem, ale kolorek zobaczycie później. Tu już widzimy efekt szlifowania. Zaraz zobaczymy felgi w całej okazałości już w podkładzie. Oto felgi już zapodkładowane.
Zaznaczam kolejny raz, że robiłem to pierwszy raz. Trochę długo mi się z tym zeszło, bo starałem się jak najbardziej. Samemu wypracowałem swoją metodę napraw, szlifowania. Przy kolejnych alusach, felgach już ta praca szła szybciej i efekt był jeszcze lepszy niż widoczny tutaj. A tutaj już mamy aluski w kolorze, pomalowane. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądało na mojej niebieskiej Alfie. Nie każdemu te zestawienie się podobało, ale ważne, że właścicielowi, czyli mnie się podobało. W sam raz na zimę. A każdy robi jak uważa. No i to by było na tyle. Kończę tutaj filmik. Zapraszam do subskrypcji kanału, do oceny filmu oraz czy chcecie zobaczyć takie filmiki z renowacji alufelg, ponieważ mam przynajmniej na dwa trzy filmy materiału. Więc pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Siemanko.